Here we go.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Uncharted 3. Tym razem mamy do przejścia kolejny rozdział. Jesteśmy gdzieś na pustyni, wcześniejszy odcinek był krótki. No i tutaj widzieliśmy wcześniej dwóch gości, których prawdopodobnie mamy zlikwidować, raczej na pewno. Tylko gdzie oni są teraz? Tu jest jakiś, więc zaczniemy może od tego gościa. Dobra. Bo nas nie zauważyli. Tam mamy jakąś broń. Od tyłu nic nie widzę, żebyśmy coś mieli. Dobra, spadamy. Dobra, dostał. Tam skądś ładują. Przeładujmy. Poczekajmy, aż troszkę się uspokoi. Dobra, można pomału wychylać. Dobra, weźmy broń, ona się na pewno przyda. Aha, to jest Sali, dobra. Już mnie straszy. Nie no, M9 chyba weźmiemy. No bo w sumie mamy nawet amunicję dodatkowo. Dobra, jest zbliżenie. To mi odpowiada. Nie chcę marnować granatów, bo tutaj granaty akurat pewnie będą potrzebne. Skąd ładują? Skąd jeszcze gdzieś tutaj byli? Tam coś, tam nic nie widzę. Dobra, bo będziemy musieć wejść do miasta. Ale z tym to raczej nie wejdziemy.
To nie może być cały konwój. Jest ich za mało.
Pewnie pogubili się w czasie burzy. Chodź!
M9 weźmiemy? Nie, nie weźmiemy. Weźmiemy sobie A, dobra, pójdziemy z tą jednak tą mocniejszą bronią. Ona jest mocniejsza. I mniej strzałów wystarczy, żeby zlikwidować przeciwnika, mam nadzieję. Myślę, że tutaj coś jest jakiś pistolet, ale raczej tego nie będziemy używać. Dobra. Schowajmy się za tą zasłoną. Mocna broń, ona jest idealna, tylko szkoda, że nie możemy z nią biegać. Może wyjdziemy sobie gdzieś do góry. Chociaż nie wiem, czy się da.
Mam cię.
Znajdź RPG!
Wycofujemy się!
Spadamy.
Znajdź RPG i rozwal ciężarówki!
Co jest grane? Coś mi tutaj... Coś nie tak było. Pak 9.
Znajdź RPG!
<laughs> Coś czuję, że to będzie ciężko. Ciężko będzie mi się w to grało.
Znajdź RPG!
Skąd oni mi tak ładują? Aha. Dobra, niech się to troszkę uspokoi.
No nie fajnie.
Czemu zawsze muszę się coś takiego markować?
Kurczę, dobra, bo ja się tak trochę za bardzo skupiłem na tej grze.
Łap, pobaw się!
Dobra, jeszcze żyjemy, jeszcze żyjemy. Ale już... No ciężka ta przejść tak naprawdę, tak szczerze mówiąc. Nie wiem, jak to przejdziemy, nawet granatów nie mamy. 4T. Dobra, szukamy RPG. Nie wiem, spróbujmy przejść na drugą stronę. Dobra, M9. Dobra, tu na chwilę obecną jesteśmy bezpieczni. Tu nic nie widzę, sprawdźmy, czy tutaj coś będzie ciekawego. Dobra, mamy RPG. Gdzie jest ciężarówka?
Dzięki Bogu.
Znajdźmy ciężarówkę. Ciężarówka, no sali, przesuń się. Dobra, ciężarówka poszła jedna. Ale musimy tu do góry wyjść, sobie broń wziąć. O.
Dobra, tak nie będzie. Tu jakbyśmy weszli do tego, do środka. O właśnie, tu gdzie sali. Dobra, przeładujmy.
Okej.
Skąd lasery widać? Muszę chyba celować w laser, ale nic nie widzę, bo jest burza piaskowa. Dobra, przejdźmy kawałek dalej, schowajmy się gdzieś tutaj. Dobra, na ślepo, ale chyba poszedł. Dobra, chyba wszyscy. Chociaż pewnie ktoś tu jeszcze będzie gdzieś siedział. Bo tu jeszcze kawałek dalej jest. Aha, jest gościu. Dobra, zebraliśmy trochę więcej amunicji, muzyczka się skończyła. To znaczy, że chyba wszyscy. Plecy mi robią? Skąd? No nie no, będą teraz za pleców szli.
To już chyba wszyscy. Mam nadzieję.
Ja też mam nadzieję, że to wszyscy, bo już mam dość tej strzelaniny. To jest właśnie najgorsze, jak tak za dużo ludzi ci nagle wybiega, a ty musisz sobie z nimi wszystkimi poradzić.
Sali jesteśmy. To tutaj.
No i jesteśmy, ale gdzie jesteśmy?
Udało nam się.
Okej, ale tu pójdźmy sobie boczkiem. Bo bokiem lubi sobie zawsze coś być, o. Tu jest górka, ale tu chyba nic nie będzie. Na pewno gdzieś tu są skarby, ale... Dobra, mniejsza o to, wchodźmy do środka, zobaczymy, co tutaj jest.
Dobra, wejdźmy do środka.
Sprawdźmy, co jest w tym budynku i... Aha, dobra, to jednak filmu nie ma, tylko my ciśniemy dalej, więc chodźmy, chodźmy. O, tutaj coś jest od razu na początek. Super.
Jasny gwint.
Fajnie tu, tylko jak tutaj?
Wow, co za miejsce.
Tu są, co to jest ołtarz?
Więc naprawdę istnieje.
Drzwi jakieś.
Niesamowite.
Tu są jakieś drzwi tylko.
Nie chciałbym tego polerować.
Jest wielkie.
Co my tu mamy? Co my tu mamy do zrobienia? Tu nic, między nogami przejdźmy. Są drzwi.
Ach, niedobrze.
To na pewno wejście, ale jest zamknięte na głucho.
Chyba.
Na pewno da się jakoś otworzyć. Trzeba tylko dojść jak.
Jest drabina jakaś.
Rozejrzyjmy się.
Chodźmy po tej drabinie do góry.
O, właśnie. Zwinąłem Marlowe twój notatnik. Pomyślałem, że się przyda.
Smykałka mi została.
Co my tu mamy?
Sali, tutaj.
Przytrzymaj.
Mam coś.
Aha, przytrzymaj, dobra.
Cholera, zaciął się.
No zasiął się i co mamy zrobić?
Nate, po drugiej stronie też jest.
Ale tu na dole też coś mam. Po drugiej stronie też jest, dobra. Jedziemy windą do góry. Po drugiej stronie powiadasz, tak? Aha. Spróbujmy po lampie. Nie, dobra, po lampie nie przejdziemy chyba. Aha, dobra.
Poczekaj tu.
Nie, no.
O Boże, nie!
Ej, najgorsze są te wszystkie wpadki, dobra. Czyli ty musisz to O, ty musisz to wcisnąć. No nie, no. Naprawdę?
Poczekaj tu.
Dobra, wylecimy do góry, skoczymy chyba na to, przeskoczyć powinien już, dobra. I mamy jechać sobie tutaj, aha, dobra. Czy nie doskoczyliśmy do tego, ale mamy sobie tutaj po tym przejść. Okej, do końca.
Idź na drugi przełącznik.
Już prawie.
Gdzie dalej teraz? Chyba na tą lampę musimy skoczyć, nie? Spróbujmy. Dobra, udało się. Jednak wszystko jest ok. Skoczę do drabiny? Doskoczy, brawo.
Gotowy?
Teraz mamy wciskać. Dobra.
Wow, jakieś miasto. Tylko co to jest za miasto? Dowiemy się za chwilę. Ale ja się tu jeszcze ten kawałek rozejrzę, bo tam mnie coś
Jak mawia Wiktor Sullivan, niech mnie licho porwie.
kusiło. Spójrzmy się kawałek na drabinie. Ale chyba nic nie znajdziemy, no dobra. Przeskoczymy na drugą stronę i chyba trzeba będzie... Tylko jak my stąd zejdziemy? Aha. Tu widzę, że tam jest jakaś drabina o tych drzwiach. Spróbujmy po tym. Ale do góry też coś musi chyba być. Bo chyba by nie było u samej góry nic. No dobra, nic nie ma. Idziemy na zewnątrz. Chyba że po drugiej stronie drzwi coś będzie. Aha, mamy rozdział 21. Atlantyda pustyni. Myślałem, że to jednak troszkę dłuższe będzie. Tak samo ten wcześniejszy odcinek.
Jasny gwint.
Ten, który trwał niewiele.
To prawda, to tutaj. O mój Boże. O kurde.
Tu nic nie ma.
Wiktorze Sullivan, witam w Ubarze.
No dobra, jesteśmy w Ubarze. I co? Następny odcinek, jest następny rozdział, więc w następnym odcinku się zobaczymy. Jeżeli Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę oraz zasubskrybuj kanał. Ja się z Tobą żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymaj się, cześć!